Czy pan jest utracjuszem?
Czy utracjuszem jestem? No, nie przypuszczam. Nie patrzę tak na siebie.
A ja sprawdziłem pańskie oświadczenie majątkowe. Panie pośle, jeśli wierzyć pańskiemu oświadczeniu, a przecież nie ma powodu, by nie wierzyć e, posłom, nie ma pan po prostu nic. Nie ma pan domu, nie ma pan mieszkania, nie ma pan działki. E, miał pan dwanaście tysięcy złotych oszczędności i dwunastoletni samochód wart kilkanaście tysięcy, ale miał pan też dwadzieścia pięć tysięcy złotych długu. Jeśli by to jakoś sumować, to nie ma pan literalnie nic, ma pan tyle co na sobie. Nie ma pan żadnej biżuterii, żadnych zegarków, obrazów, księgozbioru, niczego, niczego wartego, niczego wartego ponad dziesięć tysięcy złotych.
Drogich, drogich, panie redaktorze. Panie wartego. Wartego.
Panie pośle, jak się ma czterdzieści trzy lata i człowiek nie ma nic, literalnie nic, to albo przeszedł jakiś kataklizm, albo jest po prostu utracjuszem. Nie ma pan po prostu nic. Nie ma pan domu, nie ma pan mieszkania, nie ma pan działki. To nie ma pan literalnie nic, ma pan tyle co na sobie. Nie ma pan żadnej biżuterii, żadnych zegarków, obrazów, księgozbioru.